Mafia na świecie. Cosa Nostra. Aby zrozumieć, czym jest mafia, należy przede wszystkim odwołać się do historii miejsca, w którym powstała. Sycylia. Jej historia jest zarazem przerażająca, jak i niezwykła. Z powodu swojego położenia na szlaku śródziemnomorskich zdobywców, niemal od początku była najeżdżana i podbijana przez kolejne ludy. Zajęli ją Fenicjanie, Grecy, Rzymianie, Ostrogoci, Bizantyjczycy, później Arabowie, Normanie, Germanie, Hiszpanie oraz Burboni. Okupanci wykorzystywali żyzne gleby wyspy i wyzyskiwali sycylijskich chłopów. Aby móc się skutecznie bronić, wiecznie okupowany lud zaczął tworzyć liczne sekty i tajne stowarzyszenia, wśród których znajdowali się zarówno mściciele, jak i zwykli przestępcy. Wszyscy jednak solidarnie walczyli o to samo – zrzucenie jarzma nałożonego przez najeźdźców. To właśnie oni byli prekursorami zjawiska, które później nazwano mafią. Na wyjaśnienie pochodzenia tego słowa istnieją liczne teorie. Nie pomaga również fakt, że sami mafiozi rozpuszczali fałszywe informacje o swoim stowarzyszeniu, aby wprowadzić w błąd opinię publiczną. Według jednej z nich mafia pochodzi od starofrancuskiego słowa maufer, czyli boga zła. Inna wersja mówi, że od arabskiego mifal, oznaczającego stowarzyszenie. Bardziej baśniowe teorie głoszą, że określenie to pochodzi od imienia pewnej czarownicy lub od masonów z rybackiej wioski. Według Claire Sterling, autorki książki Mafia Sycylia rządzi światem, słowo mafia najprawdopodobniej zawdzięczamy Giuseppe Garibaldiemu, włoskiemu rewolucjoniście, któremu w dziewiętnastym wieku udało się wypędzić ostatniego króla Bourbonów i włączyć Sycylię do włoskiego państwa. Oddział Czerwonych Koszul, którym dowodził w Palermo, miał w swoich szeregach około dwa tysiące tak zwanych picciotti, młodych wieśniaków, powstańców i rzezimieszków. Uzbrojone w lupary oddziały picciotti miały swoje kryjówki w wapiennych skałach, zwanych po arabsku macha. I tak najprawdopodobniej powstało określenie mafia. Samą organizację Garibaldiego nazwano Squadri della Mafia. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku powstała wystawiana w sycylijskim dialekcie sztuka teatralna o nazwie I Mafiosi della Vicaria. Komedia opowiada o życiu więziennym w Palermo i stowarzyszeniu, które posiadało swoje rytuały oraz hierarchiczną strukturę.
Wchodzący w jej skład przestępcy otaczani byli szczególnym respektem, dzięki czemu z łatwością narzucali swoje prawa, terroryzowali strażników i wymuszali pieniądze. Oficjalnie słowa mafia po raz pierwszy użyto w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku w depeszy, określając ją jako zajadłe, tajne stowarzyszenie przestępcze. Nie ulega jednak wątpliwości, że mafiozi działali znacznie wcześniej niż w momencie, w którym nazwę ich organizacji zapisano w oficjalnych dokumentach. Po przyłączeniu Sycylii do Włoch, na tej zapomnianej ziemi mafia stała się wręcz niezbędna. Biedni Sycylijczycy, ignorowani przez bogatą północ, nie mieli bowiem do kogo zgłosić się ze swoimi problemami. Jedyny kontakt z państwem utrzymywali przez poborców podatkowych, którzy bardzo często ich wyzyskiwali. Po pomoc w rozwiązaniu wszelkich trudności zwracano się więc do ludzi honoru, jak nazywano zaprzysiężonych członków mafii. Mafiozi załatwiali sprawy za pomocą takich środków jak przemoc i zastraszanie, co nie zmienia faktu, że nawet sam Kościół oraz feudalni baronowie bardzo chętnie z nimi współpracowali. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku włoski uczony Gaetano Mosca tak pisał o zjawisku, jakim jest mafia. Należy zauważyć, że słowem mafia Sycylijczycy zamierzają wyrazić dwie rzeczy, dwa zjawiska społeczne, które można analizować oddzielnie, mimo że są ze sobą ściśle powiązane. Mafia, a raczej istota mafii, jest sposobem myślenia wymagającym pewnej linii zachowania, takiej jak zachowanie dumy, czy nawet zastraszanie w danej sytuacji. Z drugiej strony to samo słowo na Sycylii może również wskazywać nie na organizację specjalną, ale na połączenie wielu małych organizacji, które realizują różne cele, w trakcie których jego członkowie prawie zawsze robią rzeczy zasadniczo nielegalne, dopuszczając się nawet przestępstw kryminalnych. Bardziej aktualna definicja sycylijskiej mafii, znanej również jako Cosa Nostra, czyli nasza sprawa, głosi, iż jest ona luźnym związkiem grup przestępczych, które mają wspólną strukturę organizacyjną i kodeks postępowania. Podstawową grupą jest rodzina, inaczej klan. Każdy klan posiada suwerenność na ściśle określonym terytorium w wiosce lub mieście. Nad klanami pieczę trzyma kupola, Rada Bossów. Członkowie Cosa Nostry sami siebie nazywają ludźmi honoru lub ludźmi szacunku, choć przez społeczeństwo określani są zwykle jako mafiozi.
Podstawową działalnością tej organizacji są płatna ochrona, rozstrzyganie sporów między przestępcami, a także organizowanie i nadzór nad nielegalnymi umowami oraz transakcjami. Aby zostać zaprzysiężonym członkiem mafii, należy spełniać określone warunki i przejść przez skodyfikowany rytuał. Po pierwsze, przed wstąpieniem do rodziny przyszły mafiozo musi wziąć udział w morderstwie w celu wykluczenia możliwości przyjęcia do klanu policjanta pod przykryciem. Nie może być on również spokrewniony z policjantem ani z prawnikiem. Jeśli natomiast stałby się ofiarą przestępstwa, nie wolno mu wezwać policji. Ze swoimi problemami musi uporać się sam. Zobowiązany jest także do przestrzegania omerty, czyli zmowy milczenia, a także do unikania spożywania alkoholu oraz narkotyków, aby będąc pod ich wpływem nie wyjawić żadnych tajemnic. Zakazane jest również zapisywanie wszelkich informacji związanych z działalnością klanu, gdyż dokument taki może wpaść w ręce policji. Jego zachowanie powinno być zaś skromne i spokojne, aby nie zwracać na siebie nadmiernej uwagi. Kiedy rada klanu uważa, że mężczyzna jest gotowy, żeby wstąpić do rodziny, przygotowuje się specjalny obrzęd, podczas którego jeden z bossów, zwany ojcem chrzestnym, zostaje opiekunem nowicjusza. W czasie ceremonii wstępującemu do organizacji nakłuwa się również palec, tak aby krople krwi spłynęły na obrazek z wizerunkiem świętego. Następnie obrazek ten zostaje podpalony, a młody mężczyzna, przekładając w rękach płonący przedmiot, powtarza słowa: Jeśli zdradzę Cosa Nostrę, spłonę jak ten święty obrazek. Po tej inicjacji Sycylijczyk staje się człowiekiem honoru. Pierwszym z wielkich ludzi honoru został Vito Cascio Ferro, znany szerzej jako Don Vito. Urodzony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku w Palermo mafioso był analfabetą, co nie przeszkodziło mu stać się jedną z najważniejszych postaci w historii mafii. W obawie przed aresztowaniem zmuszony był wyemigrować do Ameryki, skąd po pewnym czasie wrócił na Sycylię, również uciekając przed wymiarem sprawiedliwości. Wcześniej udało mu się jednak podporządkować sobie potężną przestępczą organizację o nazwie Czarna Ręka, działającą we wschodniej części Stanów Zjednoczonych. Podobnie jak Don Vito, za ocean uciekło wielu Sycylijczyków. Chłopstwo przed biedą i wyzyskiem, gangsterzy zaś przed rządami Benito Mussoliniego, który zapowiedział bezwzględną walkę z mafią.
Tym sposobem w latach dwudziestych dwudziestego wieku do Stanów Zjednoczonych wyemigrowali między innymi Carlo Gambino czy Joseph Bonanno, którzy wraz z takimi postaciami jak Vito Genovese i Salvatore Lucania dali początek amerykańskiej La Cosa Nostra. W tamtym okresie na Sycylii temat mafii ucichł na długie lata. W latach pięćdziesiątych do najwyższych pozycji w Cosa Nostrze doszli Luciano Liggio, Toto Riina czy Tommaso Buscetta, najwyższy w historii rangą mafiozo, który postanowił zeznawać przeciwko mafii. Gangsterzy z Włoch prowadzili wspólne interesy z rodakami zza oceanu, wchodząc w potężny biznes związany z przemytem heroiny. Kolejny raz na włoskiej ziemi głośno o mafii zaczęto mówić dopiero w latach sześćdziesiątych, kiedy to doszło do dwóch wielkich procesów przeciwko gangsterom. Obława na przestępców okazała się jednak wielką porażką wymiaru sprawiedliwości. W procesach palermskim i korleońskim z powodu braku dowodów uniewinniono trzy czwarte zatrzymanych wcześniej mafiozów. Cosa Nostra od początku swojej działalności miała bowiem swoich ludzi nie tylko pośród lokalnych władz, ale także wśród palestry, policji i najwyższych władz państwowych. Do kolejnej obławy na mafiozów doszło dopiero w latach osiemdziesiątych. Wtedy to sędziowie Giovanni Falcone i Paolo Borsellino wypowiedzieli wojnę mafii, doprowadzając w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku do rozpoczęcia tak zwanego maxi procesu. Na sali sądowej, znajdującej się w specjalnie przygotowanym bunkrze w trzydziestu stalowych klatkach, zasiadło aż czterystu siedemdziesięciu pięciu oskarżonych. Wśród nich znajdował się między innymi boss Luciano Liggio, a zaocznie sądzeni byli ukrywający się Bernardo Provenzano oraz najważniejszy z bossów Toto Riina. W wyniku procesu udało się skazać trzystu sześćdziesięciu trzech gangsterów. Sędzia jednym tchem przez ponad godzinę odczytywał wyrok sądu. Kilkunastu mafiozów otrzymało karę dożywocia, zaś suma kar pozostałych przestępców wynosiła ponad dwa tysiące lat. Do tak wielkiego sukcesu włoskiego wymiaru sprawiedliwości przyczyniły się w dużej mierze zeznania skruszonego bossa Tommaso Buscetty. Niestety Falcone i Borsellino za swoją odwagę i heroiczną postawę zapłacili najwyższą cenę. Obaj zginęli w zamachach bombowych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w odstępie niecałych dwóch miesięcy. Toto Riina, zwany Bestią, schwytany w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, a następnie oskarżony o zlecenie setek zabójstw, otrzymał wyrok dożywocia. Bossa z Corleone, Bernardo Provenzano, udało się natomiast ująć dopiero jedenastego kwietnia dwa tysiące szóstego roku, po czterdziestu sześciu latach poszukiwań. Od tego czasu mieszkańcy Corleone co roku jedenastego kwietnia obchodzą święto zwane Dniem Oswobodzenia.
Następcą Provenzano i nowym przywódcą Cosa Nostry został Matteo Messina Denaro, który poszukiwany jest bezskutecznie od dwudziestu trzech lat.